Ach, no tak, obiecałem coś. Obiecałem unboxing. Cześć, witajcie na kanale Czyja teraz tura. Ja jestem Majzownik i będę rozpudlał kartona. Tylko muszę się jeszcze <laughs> napić, bo, bo mi zaschło w gardle. O, nowy odcinek. Niespodzianka, niespodzianka. To jest odcinek bonus. Eee, a dlaczego bonus? A dlatego, że będzie bardzo krótki i, i strasznie nudny, bo będę po prostu otwierał karton. W którym nie wiem, co jest. Eee, więc jestem nieprzygotowany i nie będę wiedział, co powiedzieć o tej grze. O ile to jest gra, bo może się okazać, że to jest kalendarz na przykład. Mm. Dobra, suche gardło poszło. Eee, dostałem paczuchę od... Eee, aha, tego wam nie mogę pokazywać, to są jakieś dane wrażliwe, tak? Od e, wydawnictwa Nasza Księgarnia. Wydawnictwo Nasza Księgarnia wydaje książki dla dzieci, <laughs> ale wydaje też gry dla dzieci. A czasami wydaje też nawet gry, które dla dzieci nie są. Może słuchajcie, rozerwiemy tasiemkę i zobaczymy, co nam przysłali. I tak jak myślałem, przysłali grę, na szczęście. Nie jest to książeczka dla dzieci. To są Zaginione Miasta Pojedynek. To gra w planszówki dłużej niż dwa tygodnie. Prawdopodobnie wie, co to za giera. Strasznie, strasznie popularna gra. Eee, Reinera Knizii, człowieka, który zrobił gier z siedemset, jak nie dziewięćset. Pewnie zrobił więcej gier niż ty, Pawle, zagrałeś gier różnych. I co? Super giera. Super giera dwuosobowa. Fajnie, że nasza księgarnia to wydała, bo to zniknęło jakiś czas temu. Jak, jakiś czas temu z tego, z, z rynku. Nie pamiętam, kto to wcześniej wydawał. Ale teraz wydaje to nasza księgarnia. Wcześniej chyba to Galakta wydawała. I jakoś tak zaginęło. Eee, I co? I co? I Zaginione Miasto Pojedyneczek. Ma w tytule pojedynek, więc jak się łatwo domyślić, jest to gra dwuosobowa. Eee, czyli prawdopodobnie nie będzie grana na kanale. Ale na szczęście ja nie dostałem jej do pokazywania na kanale, bo, bo tego kanału nikt nie zna. Wydawcy nawet nie wiedzą, że, że ten kanał istnieje. Nie mogli przysłać na kanału. Przysłali, przysłali na Jagodno na planszy, tak? Do klubu, który tam zdarza mi się czasem poprowadzić. Tam przysyłają nam gry. Wsadzam je do szafy, można sobie przyjść i sobie zagrać. Pod warunkiem, że jest się akurat we Wrocławiu w piątek, bo, bo w piątki gramy w klubie. Słuchajcie, kartonik jest malutki, to jest w ogóle małe pudełeczko. Nasza księgarnia y, robi takie małe pudełeczka. Myślę, że to jest ten sam, ten sam rozmiar co Cezar. Y, Pod bliżym w dwadzieścia minut i, i ta druga, co była o drugiej wojnie światowej i ją prze, przemalowali na gangsterów u nas. Także małe, zgrabne pudełeczko i całe szczęście, bo, bo ta gra to jest talia kart. Ta gra to jest talia kart plus instrukcja. Chociaż w pudełku od naszej księgarni jest, proszę, proszę Państwa, jeszcze notesik, jest bloczek do liczenia punktów. To jest niezłe, bo nie każdy ma stację, żeby tam sobie liczyć punkty, a poza tym tutaj gra się chyba parę tur i się te punkty trzeba liczyć, sumować, więc zawsze trzeba szukać kartki. A przepraszam, jest też plansza. Plansza, która jest <laughs> za duża w tym wydaniu, nie potrzebuje być taka duża. Te karty zresztą też nie potrzebują być takie duże, to są jakieś wielkie karty strasznie. Gra polega na tym, że, że gracze mają karty i układają je po, po obu stronach tych planszy do koloru i muszą układać coraz większe cyferki i, i, i kto ma więcej, ten ma więcej punktów. I generalnie taka prosta gra w liczenie, ale jest tak złośliwa i tak wredna, że naprawdę jak ktoś ma grającą kobietę w domu, to polecam dostawać od niej bęcki, bo się będzie strasznie dziewczyna, żona cieszyła, że może was zbić. I będzie to robić pewnie. Co jeszcze było w pudełku? W pudełku była jeszcze naklejka od naszej księgarni. Nasza księgarnia zawsze dodaje do pudełeczka naklejkę z jakimś śmiesznym rysuneczkiem i tu jest miejsce na pisanie swojego imienia i można sobie to przykleić wewnątrz pudełka pod pokrywkę, żeby wszyscy wiedzieli, czy to jest gra, jak komuś pożyczycie i on potem nie będzie wiedział, skąd ma grę w domu. Tak, Mieszko. Tej gry nie zmieścisz do kieszeni. To pudełko jest zdecydowanie za duże, chyba że samą talię weźmiesz. I tę planszetkę. Jak masz takie kieszenie cargo w spodniach, to ona się powinna zmieścić. Bloczku już nie będziesz musiał brać, sobie na telefonie będziesz liczył. Eee, Wojtek się śmieje, że mogła nasza księgarnia wysłać przeciwnika w pudełku. Nie zmieściło, nie zmieściłby się przeciwnik w pudełku. Jakby się zmieścił, to byłby tak mały, że pewnie nie dałoby się z nim grać. No i co? No tutaj nie ma co więcej opowiadać. Jest instrukcja. Jak na grę Reinera Knizii przystało, instrukcja ma osiem stron. W tym okładki. Więc tak naprawdę siedem, w tym jakiś wariant, w tym jakieś coś, więc tak naprawdę instrukcja ma dwie strony. Bo to jest prosta gra. Tak po prostu prosta. Dobra, otwieramy karciuchy. Karciuchy są wielkie i mają, słuchajcie, tasiemkę do otwierania, która prawie działa. Prawie działa. Kart jest sporo. Zaraz przeczytam w instrukcji dokładnie, ile jest tych kart. Ale tak gruby dek. Gruby dek wielkich kart. Kart jest czterdzieści pięć plus piętnaście plus jedenaście. Możecie sobie policzyć, ile to jest dokładnie. Dobra, wydawało mi się, że jest więcej. Czyli muszą być dość grube. Tu są karty, to są chyba te takie właśnie jakieś specjalne. jedenaście kart kamieni milowych, tak? Tak. To jest do wariantu. Jakiś tam wariant. Jak się komuś znudzi zwykła, prosta gra, to, to może grać tam z wariantem. A to są karty To są karty ekspedycji. Jest ich czterdzieści pięć, po dziewięć w każdym kolorze, a kolorów jest pięć, jak widać. Wszystkie numerowane od dwa do dziesięć, plus karty sponsorów, które też są wariantem? Nie, nie są wariantem. Z kartami sponsorów się gra zawsze. I mamy karty niebieskie, karty żółte, zielone. Eee, o, zepsuli. W poprzednim wydaniu tej gry pamiętam, że karty miały tak grafiki zrobione, że można było z nich jeden taki wielki obraz zrobić. Z, ka- z każdego koloru osobny obraz i taki pięć takich ładnych ob- obrazów pejzażyków zrobić. Nie mówię, że te grafiki są brzydkie, no są takie... Okej, okay, są. Są takie okej. E, ale tam, to, tam był ciekaw, ciekawostka była taka, nie? Także. E, no i co? Pięć kart w pięciu kolorach. Karty mają różne grafiki na szczęście, bo one tam reprezentują różne krainy. Jest jakaś dżungla, pustynia. Niebieskie to co to może być? Jakaś nadmorska kraina pewnie. Albo nawet podmorska. E, jakieś takie skaliste miasto i takie fioletowe, tajemnicze jakieś. To tyle. <laughs> A i jeszcze ołóweczek. E, piękny, okrągły ołówek. Okrągłe ołówki, słuchajcie. E, pa, panie nasza księgarnia, okrągłe ołówki nie są dobre, bo okrągłe ołówki, one zlatują ze stołu. O, tak. Tak robią okrągłe ołówki. Ołówki, żeby były fajne do, do planszówek, to powinny być te takie ośmiościenne. Wtedy się nie sturlują ze stołów. No i co? No to tyle. No, możemy sobie pooglądać te karty jeszcze. No ale to, to co? No, no grafiki. Tutaj są pustynie na żółtych kartach z jakimiś ruinami domków. Z jakimiś ruinami. Ta gra ma jakąś tam fabułkę, jakiś flach, tak? Że, że każdy z graczy tworzy własną ekspedycję, żeby odkrywać krainę pustynną, podmorską i tam są ruiny i coś tam. No nieważne, układa się karty po kolei cyferkami, coraz większą, coraz większą. Draftując przy okazji stali i, i trzymając tam w ręce i, i zagrywając po jednej karcie. Ołówki nie są w mieszku sześciościenne, są ośmiościenne chyba. A chyba że ja mam inne ołówki w domu niż ty. Sześcianek to trochę za mało chyba na ołówek. No i tyle, tyle. Bardzo ładne. Bardzo ładna gra, bardzo ładne karty. Super złośliwa gra dla dwóch osób, tylko dla dwóch osób. Nie ma trybu solo, nie ma wariantów czteroosobowych, drużynowych, nic takiego. Eee, polecam, bo grę znam. Chyba że coś się zmieniło. Nie wiem, czy coś się zmieniło w porównaniu do, do innych wydań. Ja nie kojarzę tych kart tego wariantu z kamieniami milowymi. Co tam w ogóle jest na nich napisane? Trzy karty w żółtej ekspozycji, dziesięć punktów. A pewnie się wykłada kilka tych kart i, i, i to są dodatkowe punkty jakieś do zdobycia. Po dziesięć punktów każda jest warta za coś tam. Nie wiem, kto pierwszy, kto pierwszy zdobędzie, zrobi coś tam, to dostanie punkciory dodatkowe. Spoko. dziesięć punktów to nie jest dużo, bo w tej grze się zdobywa setki punktów. A przynajmniej na pewno powyżej stu. Kurde, aż mnie Mieszko zastanowiłeś, zaraz wstanę, pójdę po ołówek, wiesz?
Jestem przekonany, że u mnie w domu ołówki mają więcej niż sześć ścianek. Ale faktycznie w tym, czekaj. Tu gdzieś jest Paper Dungeons? Tam był sześciościenny faktycznie, bo on robił za, za ten. Bo to przecież u mnie to widziałeś te, te, te pseudokostkę z ołówka zrobiłem, nie? Ja nie wiem, co z tą grą zrobiłem. Pewnie oddałem komuś, bo mi się nie podobała. E, ale tam faktycznie się ten... No jak, kurde? Ołówki nie mają sześciu ścian, co będę tak? Aż po kredkę polazłem. No i słuchajcie, i moja kredka ma ścianek... No, sześć, tak jak <laughs> mówiliście. eee, no nie ma znaczenia. Ważne, że nie jest okrągłe, bo okrągłe uciekają, a, a, a kanciaste nie uciekają. Ważne, żeby była kanciasta. No dobra, no, sześć mają. Eee, no tyle. To był unboxing. Tyle. Nie, nie mam nic więcej wam do powiedzenia o tej grze. To jest za mała gra i... A, jeszcze mogę wam tył planszy pokazać. Wygląda jak deska. Nie. Wygląda jak kiepskiej jakości panel podłogowy, bo deski tak nie wyglądają. Eee, tyle. Fajnie, że jest ten notesik do liczenia. Nie wiem, czy on był w tych innych wydaniach, w tych poprzednich starszych, ale, ale w tym jest. I to jest ciekawe. Kurde, wiecie co? To pudełko jest za duże. No kto to widział? Przecież to karty, to one będą latać po tym pudełku i się pomieszają całe. Jest wielkie pudło, żeby móc zrobić wielką planszę, tylko po to. Instrukcja. Powinny być mniejsze. Eee... To tyle. Patrzcie, jakie ładne. trzydzieści minut tu napisali. Wiecie co? I to chyba jest nawet prawda. To chyba jest nawet prawda, że to się gra pół godzinki, bo to jest bardzo dynamiczna gra, tak się szybciutko się gra, bo to jest ciach, ciach, ciach. Dobieram, zagrywam, dobieram, zagrywam. Zero downtime'u, ale jednak tych rund kilka trzeba zagrać, bo tam się gra do iluś punktów. Albo coś w tym stylu, albo po prostu trzy rundy, coś w tym stylu. Nie pamiętam już dokładnie. Bardzo przyjemna giera. Polecam. Dzięki nasza księgarnio, że pozwoliliście ludziom na Jagodnie pograć sobie i spróbować i sprawdzić. Super jasna sprawa, że wydaliście to yy... i będzie znowu dostępne na rynku. Dziękuję. To był unboxing, czyli rozpudling Zaginionych Miast. Ja byłem nasz, czyja teraz tura, yy, czyli Majzownik. Mieszko do was pisał na czacie kiepskie żarty. Wojtek komentował. Tyle. <laughs> Nie wiem, czy ktoś jeszcze był. Kasia się jeszcze raz odezwała. Jaki jest plan na tydzień? E, plan na ten, na następny tydzień. Dobrze, że zapytałeś, bo, bo to jest ważne.
Yy, Mieszko jeszcze a propos, a propos, gdzie ja tak położyłem? A propos Zaginionych Miast jeszcze padło pytanie, ile to kosztuje. Jestem przekonany, że to kosztuje poniżej stówy grubo. W sensie sześćdziesiąt. To nie ma prawa kosztować więcej. Plan na ten tydzień. Ogłoszenia parafialne. Uwaga. Mieszko gra we wtorek Seti. Przynajmniej tak mówi. A to się okaże, czy zagra, bo dopiero będzie otwierał grę i jak się okaże, że w grze na przykład nie ma planszy, to nie zagra, bo bez planszy się nie da. W środę ja powinienem grać, ale prawdopodobnie nie będę, bo mnie nie ma. Mm, bo jest... Y, mam inne plany. Ciekawsze. Będę odwiedzał żonę w szpitalu, ale to jest dużo ciekawsze niż granie w gry. Także, także środa odpada, przynajmniej w moim wykonaniu, chyba że Mieszko po prostu nie złoży swoich lamp i sobie zagra w coś w środę. Potem jest czwartek i pewnie znowu Mieszko będzie grał. A potem piątek, sobota mamy przerwę i w niedzielę może ja już powinienem być w domu. To, to coś, to coś, to co? Chyba zagramy w Unstoppable, tego trzeciego bossa, który ma być ciekawy. I potem Unstoppable już będę mógł oddać Wojtkowi. No i to tyle, tyle, tyle wiem na ten moment. Jakby coś się zmieniło, to nie damy wam dać, bo znać, bo nie mamy, bo nie mamy jak dać wam znać. Bo nie działa Facebook, bo, nie, <laughs> bo jeszcze go nie zrobiliśmy, bo nie mamy Discorda, bo na YouTubie nie chce nam się pisać. No tyle. Dostanie się powiadomionko, jak Mieszko będzie streamował. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. E, możecie napisać szybko papa na tym, żeby było, że ktoś się pożegnał ze mną. A nie ten, a nie sobie poszedł spać. E, tyle. Dobra, nikt nie napisał, to o, dzięki papa. Dzięki papa. Pa.